Bracie, zauważyłeś, że wiele kobiet potrafi w sekundę przełączać tryb z silnej, niezależnej na biedną ofiarę. Kiedy wszystko idzie po ich myśli. Są nie do ruszenia, dumne, pewne siebie, wręcz pogardliwe wobec mężczyzn. Ale wystarczy, że poniosą konsekwencje swoich decyzji. I nagle cały świat staje się przeciwko nim. Łzy, dramat, nikt mnie nie rozumie, wszyscy mnie skrzywdzili. To nie przypadek, to strategia. Bo granie ofiary bazuje na najstarszym instynkcie mężczyzny. Instynkcie ochrony słabszego. Facet nawet jeśli nie chce, odruchowo czuje potrzebę pomocy, bo tak został wychowany. Żeby bronić, ratować, wspierać. A one to wiedzą. I używają tego jak narzędzia. Widzisz, bracie, dopóki ta siła działa na ich korzyść, są niezależne. Ale gdy przychodzi moment odpowiedzialności, stają się delikatne i zagubione. Wtedy wchodzą w rolę ofiary, bo wiedzą, że świat zawsze bardziej współczuje kobietom niż mężczyznom. Nawet jeśli to one są sprawczyniami własnego chaosu. To dlatego mężczyzna, który mówi prawdę, jest toksyczny, a kobieta, która kłamie, jest zraniona. System współczucia działa jednostronnie, bo społeczeństwo wciąż widzi w kobiecie dziecko, które trzeba chronić, niezależnie ile ma lat i ile szkód narobiło. Bracie, nie daj się w to wciągnąć. Twoje współczucie to waluta, którą często płacisz za cudze błędy. Pomagaj, gdy widzisz szczerość, nie teatr. Bo współczucie wobec manipulacji to nie empatia, to autodestrukcja. Nie każda łza zasługuje na twoją tarczę.